O Jezu! Albo źle dobrany bit, albo nie umie wkręcać wkrętarką.
Pan wkręcił się w robotę jak wkręt w sklejkę.
Nie wiem, tu pasuje, no tu pasuje.
Można się legalnie nastukać w pracy, oby precyzyjnie.
Dobra, dobra, to są dwa.
Zobaczcie, jak to jest wszystko spasowane, czyli te dolne drzwiczki są co najmniej z pół centymetra przesunięte.
Wieża w Pizie też jest krzywa, a wszyscy sobie z nią robią zdjęcia.
Jak idzie, panie majster?
Nie wiedziałem, że to jest taki mebel, wie pani.
Znaczy jak, a jakiego pan się spodziewał?
No, no, że to będzie, wie pani, że to będzie rach, ciach, ciach, no bo to miało być takie normalne.
Rach, ciach, ciach to bym sama sobie zrobiła.
Jest tutaj po prostu za dużo elementów.
To tak się teraz zastanawiam, czy pan w ogóle tą robotę zrobi, bo zaczyna mi to wyglądać trochę nieciekawie.
Wiesiek takiej komedii jeszcze nie widział. Rób popcorn, Wiesiek.
O matko.
Czyżby pan dzwonił po posiłki?
Halo? Co, co, wyciszony miałem, dobra. Jasne, jasne, no. To za chwilę będę, no.
Serio? Ten gość wychodzi i zostawia to wszystko?
Wypadałoby się pożegnać. Jakieś do widzenia? Do jutra?
Współczuję Teresce. Nie, dobra.
Fachowcy kontra komoda zero do jednego.
Słuchajcie, co tutaj można powiedzieć na temat tego fachowca? Mogę tylko określić tutaj straty, jakie zostały wykonane. Proszę bardzo, tu uderzenia, strugany kołek, niedopasowanie. Krótko mówiąc, wstyd mi za niego. To, co zrobił, to powinien się wstydzić i iść do kąta. I tyle.